Hej kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj zabieramy się za porządki. Jak już wszystko znajdzie się w tych pudłach i w jeszcze jednym, powędruje to na strych i wtedy ściągniemy dopiero świąteczne, bo w międzyczasie jeszcze sobie tutaj posprzątam i przygotuję wszystko na dekoracje świąteczne. A po dekoracjach świątecznych i tak będę musiała drugi raz posprzątać, bo już wiem, że z tych świątecznych się nieco z niektórych rzeczy coś sypie. Ale to nic. Zabieramy się do dzieła. Jak jeszcze nie zrobiliście swoich dekoracji, a macie ochotę już zrobić, to zróbmy je razem. Tutaj już się produkuje mały bałwanek. Właśnie go jeszcze go kończę, jeszcze mi został nauszniki. Tak.
Choinka już gotowa. Chciałam ją zaświecić, żeby zobaczyć, jak będzie wyglądać właśnie przy pianinie. Pierwszy raz. Takie moje małe marzenie zawsze, mieć pianino w salonie przy choince. O. <laughs> Tylko muszę znaleźć pilot, żeby mi się nie mrygała i nie zaświecała na te różne kolory. Słuchajcie, nie zdawałam sobie z tego sprawy, że jest tego trochę, ale jak się to potem porozkłada po całym domu. O, jak fajnie choinkę z tyłu. Ale się cieszyłam na to. Nie wiem jak wam, ale mi święta sprawiają ogromną <laughs> radość. No i takie rzeczy jak właśnie światełka na choince. Uwielbiam, uwielbiam. <laughs> No, ale właśnie wracając do tematu, tych pudeł jest dosyć trochę. Z tym, że to są też ozdoby na zewnątrz. A poza tym czasami w jednym pudle są na przykład tylko dwie girlandy, bo więcej się nie mieści. A luzem tego nie dam na strychu. Więc trochę tych pudeł jest. Okej. Kolejny dzień. Jak słyszycie, muzyka już jest w tle. Bez muzyki nie ma szans, nie ruszy <laughs> czterech literek. Choinka stoi nieubrana, ale zaczynam po kolei. Chyba zacznę od kominka. Uwielbiam, po prostu uwielbiam tutaj przygotować. W tym roku będzie delikatnie troszeczkę inaczej, chociaż w ubiegłym roku mi się bardzo podobało, więc zobaczymy, czy wymyślę coś nowego, czy będzie tak samo. Pokombinujemy razem. Próbuję się właśnie dokopać do różnych rzeczy, ale wszystko miałam tak fajnie poukładane. O, i tych świec szukałam właśnie, są przepiękne te świece, jeszcze wyglądają jak takie małe brzuski. Dobra. No tu mam jeszcze, tu mam wstążki. Okej, ale zaczynamy od tego. Girlandy. One się strasznie kruszą. No ale w tym roku już nie wymieniamy niczego. Mogą być.
Whoa, oh, oh, la da da da, oh, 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 la da da da, oh, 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 la da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good With you.
Dobra, kominek tak zostanie. Tu musiałam zrobić trochę powietrza, bo to musi tutaj mieć dostęp powietrza. I te kable nieszczęsne. Włożyłam tutaj taką malutką choineczkę, tak żeby się nie rzucały w oczy. Trochę ją poprzestawiam jeszcze. Teraz czas na choinkę.
Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da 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 oh oh oh. La da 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 oh oh oh. La da da da. Making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree. And I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da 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 oh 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 oh.
Słuchajcie, już jest późno, ale uparłam się, że jeszcze muszę zrobić tutaj tę tacę. Tym się nie przejmujcie, bo to pójdzie potem w kolejnej części, w kolejnym dniu będą ozdoby na zewnątrz. Natomiast ja się zajmę dzisiaj tutaj tą tacą. A w tym roku pomyślałam, że zrobię tutaj wejście, ten stojak bardziej na biało.
It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little present shop, when the bell on the door jingled once more, and then time Almost came to a stop, but somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, from this Christmas on, this Christmas on, from this Christmas on, it's gonna be you and me decorating the tree from this Christmas on. We forgot what you came for, and in the coffee shop just next door, we talked for hours on end. And somehow we knew that we'd find something true, and that everything would change from now on. Yes, from this Christmas on, this Christmas on, from this Christmas on, it's gonna be you and me decorating the tree from this Christmas on.
Dekoracje na zewnątrz już zrobione, już Wam zaraz zrobię tour. Wyjątkowo nie pokazuję, jak wieszamy wszystko, bo już jest wszystko zrobione. W tym roku wejście prezentuje się w ten oto sposób. Jeszcze nie zdecydowałam, czy tych choinek nie przeniosę, póki co wyglądają one takie, one wyglądają tak. Zobaczycie je potem oczywiście przebitki z wieczorem. Natomiast jeżeli chodzi o ten napis, ten napis jest nowy, ale to też jest zrobiony napis przez nas. I ten film, jak zrobić taki napis, zobaczycie jako kolejny. Bardzo prosto mówię Wam, a projekt robiłam razem z Tomkiem. Tomkowi się bardzo w ogóle podobało to i no, musicie sami zobaczyć. Wspólnymi siłami zrobiliśmy to. Każdy może zrobić taki napis w domu i on ma wiele zastosowań, ale już więcej Wam nie zdradzę, bo zapraszam Was na kolejny film. Także jeżeli nie subskrybujecie tego kanału, to zasubskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnego filmu. Zresztą tych filmów świątecznych będzie w tym roku dosyć sporo. Tu obok mamy nasze bombeczki.
które w tym roku postawiłam na wejściu tutaj bliżej, bo w ubiegłym roku stały one tutaj i często tutaj wiatr wiał, one się przewróciły. Zaraz Wam pokażę. I tu mi się złamały w połowie, ale no już to posklejałam gorącym klejem. No, słuchajcie, dookoła mamy oczywiście girlandę. Tu mamy wieńce na oknach, które są przyczepione takimi haczykami. I słuchajcie, takie haczyki, może ja Wam pokażę, jak to wygląda. Tu są takie malutkie białe haczyki. I te haczyki mamy w sumie tutaj dookoła, bo tam widzicie, gdzie one są zaczepione, tak samo tutaj te oświetlenie. Tutaj też są haczyki, które są pomalowane na biało, więc one się w ogóle nie rzucają, mogą wisieć cały rok. Mogą się przydawać do różnych innych, w innych okazjach. Takie haczyki to naprawdę był dobry pomysł. Póki co fotele zostawiłam, bo nawet w kurtce można sobie usiąść. Tutaj powędrowały nowe poduchy. Także takie wejście. Pokażę Wam jeszcze tutaj. Tutaj są laseczki doczepione. Także wszystko ładnie wygląda, podświetlone. Także za wiele się nie zmieniło, trochę, ale jednak tak tylko chciałam Wam pokazać, jak to wygląda w efekcie finalnym. A teraz jak to wygląda nocą.